Za nami prawie 4 miesiące 2019 roku. Muzycznie, wiosennie wszystko rozkwita, a ja mam dla Was dzisiaj 4 propozycje, czego warto posłuchać w nadchodzącym czasie, co ukazało się na rynku muzycznym i w szczególny sposób przykuło moją uwagę. Zapraszam. Albumy, które mam zaszczyt Wam dzisiaj przedstawić, zostały wydane na początku tego roku. 3 pochodzą z lutego, jeden pochodzi ze stycznia, ale mam nadzieję, że nie przeszkodzi Wam to w ich odbiorze. Jeśli je znacie, dajcie znać w komentarzach, a jeśli nie, to serdecznie zachęcam do zapoznania się z prezentowanym przeze mnie materiałem. Pierwszym albumem jest album, na który, nie ukrywam, czekałem z wypiekami, ponieważ jest to jeden z moich ulubionych zespołów w ogóle i chyba najbardziej perfekcyjny zespół na świecie. Tak, to jest nie tylko moje zdanie, ale też wielu moich znajomych, ponieważ nie znam bardziej perfekcyjnej grupy, która do wykonania i perfekcji opanowania instrumentów przykładałaby się bardziej, która już to ma i to profesorskie wykonanie jest naprawdę na najwyższym poziomie. Może domyślacie się, o kogo chodzi, może nie, a chodzi oczywiście o Teatr Marzeń, czyli Dream Theater, grupę z Long Island z Nowego Jorku, która 22 lutego wydała swój najnowszy album zatytułowany Distance Over Time. Jest to album, który ukazał się po 3 latach od ostatniego bardzo dużego albumu The Astonishing, który został niemiłosiernie zhejtowany przez nawet takich najbardziej oddanych fanów Dream Theater. Mi też nie do końca przypadł do gustu, ponieważ cała koncepcja kręcąca się wokół historii futurystyczno-fantastycznej, z bohaterami, z walką dobra ze złem, wszystko wymyślone przez lidera i gitarzystę zespołu Johna Petrucciego, nie miało za bardzo jako takiej racji bytu. Nie wiem, czy Dream Theater chcieliby, starali się jakoś do sukcesu takiego albumu jak The Wall na przykład dojść, co według mnie jest dość trochę niemożliwe. Ale Distance Over Time jest albumem innym, jest albumem krótszym, ponieważ zawiera tylko 10 utworów, czyli tyle, ile de facto klasyczne albumy rockowe zawierają.
W porównaniu The Astonishing zawierał ich ponad 30. Było to wydanie dwupłytowe, a tutaj na jednej płycie mamy 10 utworów skondensowanych od 4 do 8 minut, czyli jak na Dream Theater jest to bardzo krótko i bardzo też dość tak klasyczne rockowe rozwiązanie, ponieważ kto lepiej zna ten zespół, kto widział ich na żywo, kto słuchał ich wcześniejszych płyt, wie, że są oni zdolni naprawdę do kilkunastominutowych utworów, które są jeszcze w stanie nawet rozciągnąć nawet do pół godziny. Ale to jest profesura, to są muzycy, którzy mają naprawdę najwyższe możliwe wykształcenie muzyczne, którzy są wykładowcami słynnej na cały świat Berklee College of Music w Bostonie. A tym razem na swojej najnowszej płycie, na Distance Over Time, postanowili, tak jak zapowiadali, zwrócić się trochę w stronę starych czasów pierwszego Dream Theater, kiedy jeszcze byli studentami, kiedy dopiero poznawali się na instrumentach, kiedy już jakaś tam doza wirtuozerii zaczęła rozkwitać, ale ta prostota riffu, prostota wykonania była o wiele bardziej widoczna niż jest teraz. I wyszło im to naprawdę znakomicie, ponieważ to jest album, który ma wszystko, co potrzeba. Piosenki nie są za długie, co nie znudzi ani nowego słuchacza Dream Theater, ani starego. Są bardzo melodyjne, bardzo nośne, bardzo rockowe, świetnie skomponowane i nawet głos wokalisty Dream Theater Jamesa LaBrie, na który też bardzo wiele osób narzeka, a ja uważam, że jeśli chodzi o ten rodzaj muzyki, jeśli chodzi o ten rodzaj ekspresji artystycznej, to gdyby ten głos był bardziej zachrypnięty i ostrzejszy, jak w wypadku na przykład Symphony X, zespołu, który też jest w podobnej kategorii co Dream Theater, to nie miałoby to już takiego odzewu. A tutaj głos Jamesa LaBrie, który jest delikatny, ale bardzo dobry, bardzo melodyjny, świetnie się wyróżnia na tle naprawdę bardzo dobrych rockowych riffów, świetnej perkusji Mike'a Manginiego i niesamowitego zgrania. Ja cały czas się zastanawiam, słuchając tej płyty, cały czas, jak ci muzycy to robią, jak są w stanie po prostu połapać się w tych wszystkich dźwiękach, przejściach, jak no po prostu trzeba jakby tego posłuchać, mówiąc krótko. Dream Theater, album Distance Over Time jest albumem, myślę, dla ludzi, którzy naprawdę nie znają jeszcze muzyki tego zespołu i dla starych fanów również. Distance Over Time, Kolejną płytą, na którą również czekałem poza Dream Theater, płyta, która również ukazała się 22 lutego, czyli w piątek. Jednak ta metoda, żeby wydawać albumy w piątek, kiedy ludzie mają, wiadomo, najwięcej czasu, jest bardzo dobra. Chodzi o zespół z południa, z Włoch. Legendę heavy power, epic metalowego grania, jak zwał, tak zwał, ale też jeden z moich ulubionych zespołów, mianowicie Rhapsody of Fire. Rhapsody of Fire, które w ostatnim czasie przechodziło bardzo mocne zawirowania, ponieważ w 2011 roku zespół podzielił się na dwa obozy, na obóz dwóch współzałożycieli, czyli Luki Turilliego i Alexa Staropoliego, odpowiednio gitarzysta i klawiszowiec, ludzie, którzy byli odpowiedzialni za całą muzykę, a Luca Turilli również za teksty, które nawiązywały w swojej stylistyce do największych kanonów literatury fantastycznej, jak Conan Barbarzyńca czy Władca Pierścieni. Napisali bardzo dwie epickie sagi i uznali, że nie mają już więcej nic światu do zaoferowania, więc każdy idzie w swoją stronę. I wyszło im to na dobre, ponieważ mieliśmy jeden dobry zespół, a po podziale pojawiły się naprawdę dwa świetne produkty. Oczywiście są ludzie, którzy powiedzą, że to im nie pasuje, to im nie pasuje, ale wiadomo, takie jest życie. A po rozpadzie Rhapsody of Fire nagrało całkiem niezłą koncertówkę z ich ostatniego albumu From Chaos to Eternity, a później z wokalistą Fabio Lione nagrali dwa krążki, Dark Wings of Steel oraz Into the Legend, które były jakoś tak, coś mi tam zgrzytało. Nie było to już to, co było kiedyś, ale nawet na to nie liczyłem, tylko po prostu brakowało mi pewnych składowych, które mogłyby sprawić, żeby ten zespół był bardziej przebojowy. Wydawało mi się, że też już muzycy są zmęczeni sobą, że nie do końca sobie ufają. Ale plusem było to, że dzięki jednemu gitarzyście, bo wcześniej w Rhapsody of Fire było dwóch, ich muzyka nabrała takiego bardziej rockowego charakteru, takiego rockowego sznytu, co mi się bardzo spodobało. Ale jak to w życiu bywa i w muzyce również, drogi muzyków czasami się muszą rozejść. Z Rhapsody of Fire odszedł Fabio Lione, wokalista oraz perkusista Alex Holzwarth, ale Alex Staropoli, który od zawsze stoi na czele tego zespołu, nie miał problemu ze znalezieniem zastępców. Odpowiednio na perkusji, za perkusją zasiadł 28-letni Niemiec Manuel Lotter, a za mikrofonem stanął 31-letni finalista The Voice of Italy Giacomo Voli.
Jak usłyszałem tego młodego chłopaka, aż młodego już, 30-letniego, to poczułem, że Rhapsody odświeżyło swoją formułę, nabrali znowu pasji do grania, znowu jakiegoś świeżego pomysłu, świeżego spojrzenia na swoją muzykę, na swoją twórczość, tak jak twórczość poprzednie płyty, jak i również mają dużą nadzieję na przyszłość, jeśli chodzi o współpracę z tym wokalistą. I głosowo nie jest podobny do Fabia, mimo że wyciąga również bardzo wysokie rejestry głosu. A wizualnie, no cóż, kojarzy mi się z pewnym polskim artystą, którego 50% ludzi uwielbia, 50% nienawidzi. A o kogo chodzi, to zostawiam Was z linkami pod spodem do teledysku z płyty The Eighth Mountain, ponieważ tak ta płyta się nazywa. I sami określcie, kogo Wam przypomina nowy wokalista Rhapsody of Fire, ponieważ kojarzy mi się naprawdę z twarzy, z zarostu i z włosów z pewnym polskim artystą, ale nie powiem którym. I jeśli chodzi o tą płytę The Eighth Mountain, zespół zapowiedział nową sagę, która będzie nazywała się The Nephilim's Empire. Bardzo enigmatyczny, ale również bardzo ciekawy tytuł. I sama płyta mega przebojowa, mega, mega ciekawa, mega, mega ciekawie zbudowana, ponieważ jest w niej dużo progresywności, tak jak w przypadku wymienionego poprzednio przeze mnie Dream Theater, ale jest też o wiele więcej luzu, więcej niż było na poprzednich płytach i idą w dobrym kierunku, z nowymi muzykami naprawdę mają szansę znowu wrócić na bardzo porządne tory, na jakich byli jeszcze całkiem niedawno. Album według mnie spokojnie jest pretendentem do albumu tego roku. Jak będę robił podsumowanie 2019 roku, to jestem przekonany, że na pewno Rhapsody of Fire i ich album The Eighth Mountain się tam znajdzie. Jest epicko, jest gitarowo, jest pompatycznie, ponieważ chór, orkiestra, które zawsze towarzyszyły temu zespołowi, nagrywano oczywiście na żywo w ogromnym studiu, ponieważ jak oglądałem raporty ze studia, to około 80 muzyków brało w tym udział, poza oczywiście zespołem. Niesamowity chór i wszystko brzmi tak, jak powinno brzmieć. Jest epicko, jest mocno, jest heavy metalowo. Rhapsody of Fire, album The Eighth Mountain, polecam.
Kolejną płytą jest płyta, na którą miałem ochotę, ale uznałem, że ten zespół zamknął się już w swojej formule i raczej nic nowego nie wymyśli, ponieważ zaliczają się do takiego nurtu, który jest dziś bardzo popularny, a nazywa się on retro rock, czyli powrót do korzeni, powrót do grania z lat 60., z lat 70., używanie vintage'owych gitar, wzmacniaczy i oddawanie hołd największym twórcom rock'n'rolla, hard rocka właśnie z tamtych czasów. Mowa tutaj o zespole Rival Sons z Los Angeles, który wrócił ze swoją najnowszą płytą, wydaną 25 stycznia tego roku. I nie zaskoczyli. Można im zarzucać brzmienie parplowsko, zeppelinowsko, jakieś tam... Oczywiście mówię tutaj o wszystkich tych największych artystach z poprzednich dekad, ale grają to po swojemu, grają to bardzo zgrabnie, bardzo ciekawie. Na żywo również prezentują się całkiem nieźle, ponieważ miałem okazję ich widzieć. A są to panowie, którzy czerpią z tego frajdę też z tego względu, że oni raczej nie utrzymują się ze swojej muzyki, tylko po prostu biorą wolne, żeby pojechać w trasę. Są to goście już dobrze po 30, ale prostolinijność i szczerość przekazu jest w nich absolutna. Zachęcam też do zapoznania się z tym zespołem i mogę Wam powiedzieć, że a propos całej tematyki retro rocka i szczególnie zespołu, który w tej chwili jest na topie, czyli Grety Van Fleet, na pewno słyszeliście, będę robił osobny odcinek już niedługo i będę w nim też porównywał tych młodych chłopaków z Grety Van Fleet, którzy mają dopiero co skończone 20-21 lat, a te starsze pokolenie, czyli ludzi z pokolenia przed nimi, jak na przykład zespoły Rival Sons czy Graveyard, które również obracają się w gatunku retro rock. I będę o tym mówił, jakie jest moje spojrzenie na to i mam nadzieję, że również Wy swoją opinię na ten temat wyłożycie. Rival Sons, serdecznie polecam ich ostatni album i wszystkie inne. Jeśli lubicie starego, dobrego hard rocka, jest to dla Was. Ostatnim albumem proponowanym przeze mnie w tym odcinku jest album, który jest swego rodzaju rodzynkiem na mojej dzisiejszej liście, ponieważ artysta, od razu mówię artysta, nie jest to zespół, a nie jest to nawet zespół rockowy, ani artysta rockowy, ale jest to artysta bardzo wielowymiarowy i mający naprawdę duże pojęcie o wykonaniu i komponowaniu przede wszystkim muzyki, ponieważ również ma wykształcenie muzyczne, co na pewno bardzo pomaga mu w pracy.
A mowa tutaj o raperze O.S.T.R, który niedawno wyszedł, również 22 lutego bodajże ukazała się ta płyta, zatytułowana Instrukcja obsługi świrów. W podsumowaniu moim 2018 roku zawarłem dwie płyty hip-hopowe i przy nich podkreśliłem, że nie jestem fanem ani wybitnym znawcą tej muzyki. Jeśli ktoś mi coś podeśle, a zwykle są to moi przyjaciele, koledzy obracający się o wiele, wiele bardziej w tych klimatach niż ja, to ja oczywiście tego posłucham, ale niekoniecznie musi mi się to podobać. A najnowszy album O.S.T.R jest dla mnie ciekawy, jest dla mnie taką naprawdę fajną nowinką. Nie jest albumem, którego będę słuchał na pewno namiętnie, ani z jakąś tam wielką pasją, ale podoba mi się również szczerość wypowiedzi tego rapera, podobają mi się słowa, które przekazuje w swoich tekstach, ponieważ naprawdę potrafią być niebanalne i skutecznie O.S.T.R radzi sobie ze zwalczaniem tego schematu złego po prostu hip-hopowca, który jest gangsterem, może nawet siedział w więzieniu, handluje narkotykami, zawsze ma broń schowaną za pasem i tego typu rzeczy. A tutaj naprawdę jest wysublimowana muzyka, taka bardzo mocno przemyślana według mnie. Są też przemyślane teksty, widać, że O.S.T.R, który jest już artystą bardzo doświadczonym, jest weteranem polskiej sceny hip-hopowej. I chwała mu za to. Chwała mu za to, że robi, chwała mu za to, że działa i nie poddaje się jakimś tam trendom. Dlatego, mimo że nie jestem znawcą, nie jestem fanem, to serdecznie kibicuję takiej muzyce i mam nadzieję, że będzie się rozwijać jak najlepiej. O.S.T.R, Instrukcja obsługi świrów, na pewno część z Was zna ten album o wiele lepiej niż ja, dlatego serdecznie zachęcam do komentowania, jakie są Wasze odczucia na ten temat i na temat innych albumów wymienionych dzisiaj przeze mnie. Oczywiście linki zostawiam w opisie pod filmem do teledysków, do singli. Tam macie jedno kliknięcie, wystarczy, abyście przeszli do okienka, gdzie będziecie mogli posłuchać danego umieszczonego przeze mnie utworu. I to tyle w moim dzisiejszym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie mojego ględzenia w moim prowizorycznym studiu, nad jakim cały czas pracuję. Zapraszam Was serdecznie do komentowania, lajkowania, subskrybowania przede wszystkim, dawania dzwoneczka, aby być na bieżąco, ponieważ, tak jak powiedziałem, będę starał się wrzucać jeden film w tygodniu, zawsze w okolicach piątku, soboty.
I będę poruszał jeszcze wiele ciekawych tematów, ale za niedługo będę również robił sondę, mogę Wam już zdradzić. Mam kilka tematów i chciałbym się dowiedzieć, na jaki temat chcielibyście, abym zrobił odcinek, abym go poruszył. Może chcielibyście się czegoś dowiedzieć ode mnie muzycznego, kulturalnego, jeśli będziecie oczywiście chcieli. Taką sondę będę robił już za czas niedługi. A i tyle. Bardzo Wam dziękuję, życzę udanego muzycznego weekendu i do zobaczenia. Pozdro!